Tak pekné spojeničko, Janči.
Miałem łączność z tym kolegą. Jest na Wielkiej Raczy.
Dneska to je veľmi divoké, už som tu asi hodinku. Chodím tu hore dole, mrznem tu, ale som naoblekaný, takže niečo, niečo hádam vydržím.
A ja z kopca Piłsudskiego wołałem.
A inak pre teba, Peťko, radíko, počujem ťa veľmi dobre, takže ide to, Janči, ako obvykle, bez nejakých problémov.
Trochę kropi na kopcu, ale da się wytrzymać.
Áno, trošku to pofúkuje, nie je to úplne ideálne, ale nie, nie je to až také, tak úplne zlé. Janči, máš tam dneska aj digitálik, že by sme to skúsili ešte sa náhodou prevaze na tú veľkú raču od teba z domáceho Q T A? Ja, dobre, Janči, super, takže dáme tam kanál, kanál desať, kanál desať, D M R.
Mimo że warunki są bardziej wilgotne niż suche.
Ja som za chvíľočku, nie, ja som tam za nejakých tridsať sekúnd a dám na teba výzvu.
Antena schowana jest, bo już niestety wilgotność jest duża, ale łączność nawiązana. W opisie filmu yy, napiszę, jaka jest odległość, bo nie mam dostępu tutaj do internetu, ale w opisie będzie filmu. Dzisiaj jest niedziela. Pogoda taka, że mało co widać na odległość. Kraków jest bardzo słabo zaznaczony. Widać, widać ledwo kopiec Kościuszki. Deszczyk pada. No dobrze. Zobacz.
Nie, no po prostu.
Sprawdzimy teraz trzeci kanał. Bo byliśmy na siódmym.
Tak, trzy, trzy kilometry, no ale tam i z powrotem osiem.
To będzie chyba jedyny film na YouTube dzisiaj. Więc warunki są jakie są. Dobra, jestem na trzecim. Zawołamy.